No jeszcze stanąłem wam nagrać dla porównania, bo policzyłem te małe kostki. 57 sztuk jest w rządku, a moje dwie. Także macie porównanie, jak to wychodzi. Naprawdę spodziewałem się, że lepiej zwija ta prasa. Mała. Ile to może ważyć, ale nie, to jest leciutkie. Także zobaczcie, tu jest właśnie zobrazowany postęp technologiczny w rolnictwie. No i o ile lżej mają teraz rolnicy niż mieli kiedyś. No, wszystko załadować ręcznie. A tutaj tylko dwa podjazdy turem. A tu mamy 57 razy. Trzeba będzie machnąć jakimiś widłami, żeby to załadować. No i tak wygląda po mnie pole. No tak wygląda tutaj. No z tego ładna piramida powstanie. Można powiedzieć, że przyczepa będzie z dwóch rządków. Lecimy dalej, także macie takie porównanko małe. Nagrałem wczoraj TikToka, bardzo się spieli ludzie. <laughs> Pomyśleli, że wyśmiewam się z tych małych bel. No a po prostu każdy robi takie, jakie mu potrzebne. Tutaj akurat idą na jakiś mały tam kurniczek, więc małe belki będą idealne. No i jestem na polu o powierzchni 24 hektarów. Zrobiłem już sobie poprzeczniaki na większej części pola. To pole jest całe z klina, to ciekawe. Pole jest całe z klina. No i sytuacja podobna jak na poprzednich polach, czyli tam, gdzie jest sama słoma, no to pokazuje fajną wilgotność. Zobaczcie. Teraz pokazuje no 13,9, 13,7, ale generalnie pokazuje tak do 13. 13,3. No a gdzie tam jest trochę tej zieleninki, no to niestety wilgotność podskakuje. No ale cóż, na jutro deszcze, więc prasujemy ile wlezie. Ciekawie tylko, czy zdążą to zwieść za mną od razu. Bo chyba znowu są tylko dwa odwozy. No i mam już 466 bel tej jęczmionki narobione, więc już troszkę jest. No i nic, no wszystko będzie musiało iść w pierwszym rzędzie do ścielenia, do karmienia, bo no nie ma co tego trzymać, no bo jest jednak trochę tych zielonych. Gdzieś tam ta wilgotność podskoczy pewnie. Chociaż słoma nie jest taka wrażliwa na wilgotność jak siano. No ale lepiej dmuchać na zimne. Wiadomo. No a tutaj jest takie duże wymoklisko jak co roku. Zielone na środku pola. Wiadomo, że gdzie tam widzę więcej tego zielonego, no to podnoszę podbieracz i nie patrzę, żeby tego nie zbierać na darmo. Ale nie wszędzie da się to pominąć.
Także tak to wygląda. No słomy tutaj troszkę jest. Myślę, że około 10 bel z hektara wyda. Także nie jest najgorzej. Dzisiaj mamy wtorek. Od jutra deszcze. Środa, czwartek, piątek i sobota. Także nieciekawie będzie. No i po niedzieli pewnie rzepak, jeśli pogoda się poprawi. Do cięcia, a dopiero w następnej kolejności inne zboża. Żyto i pszenżyto. Troszkę tego jeszcze zostanie, około chyba 500 hektarów, więc parę dni koszenia i prasowania. No i ostatni przejazd wykonuję. Nie wiem, ile dokładnie wyjdzie na tym polu, ale orientacyjnie wam powiem, że jakieś 150 bel z 24 hektarów. Także no wynik myślałem, że będzie lepiej, ale tutaj to było fatalnie. Było tak fatalnie, takie kolejny, nie dało się w ogóle tego zrobić szybko, tylko trzeba było jeździć cały czas prawie ze sprzęgłem, żeby to w ogóle przejechać. Jeszcze tam, gdzie było najmokrzej, takie widać było, że zielone, żywe, no to popomijałem. Aj, no naprawdę tragedia pole, jeśli chodzi o równość. No i tutaj na przykład jest trochę zielonego, to tak samo to pominiemy na koniec. I tyle. I spadamy stąd. Na szczęście. Jadę za kombajny. Zobaczymy, czy za kombajnami będzie już. Za kombajnem w sumie, bo jest jeden. Za kombajnem będzie już suche. Tutaj skończyło się z 13,9. Nie wiem, na czym skończyłem, bo kamerę mi jakoś wyłączyło. Nie wiem czemu. No i co, pole mam tutaj od razu obok. Jadę najpierw sobie odmucham supłacze. Zobaczę, jak tam stan sznurków. Godzina jest 14:26, więc jeszcze kawał dnia przede mną. Oby tylko było co presować, bo za kombajnami to może być różnie. No, także co, widzimy się później. Ja zjeżdżam z tego względu, że no sporo narobiłem, a odwozów już chyba dzisiaj nie będzie, więc nie ma sensu, żeby to jutro zmokło w belach. Odmuchałem sobie jeszcze presę, bo kompresor był od kombajnów na polu. Zobaczcie, ile po presie zostaje. <laughs> Słomek. I co, 616 bel już zrobione. Ostatnia miała 9,9% wilgotności. No suchutka słoma, nie ma co gadać. Zobaczę, czy jeszcze koszą, czy już sobie dali spokój. Chyba jeszcze coś tam koszą.
W sumie tam mógłbym jeszcze od biedy z 10 hektarów zebrać, ale no mówię, będzie padać i tyle z tego będzie. A tak to po deszczach się może spresuje jeszcze w miarę normalnej wilgotności. No i z tej strony jest taki gorszy ten jęczmień z chwastami, więc on też będzie musiał trochę poleżeć. I będzie po jęczmieniu. Ostatnie, nie wiem, zostało z 30 hektarów, nie więcej. I pod kosę pójdzie rzepak, no ale tak jak mówiłem wcześniej, teraz od poniedziałku, od jutra do praktycznie poniedziałku będzie przerwa, z tego względu, że nadają cały czas opady. Także ciężkie te żniwa w tym roku. Jakbyśmy mieli jeszcze dwa kombajny uruchomione, to już może by się udało zebrać i ten jęczmień, i trochę rzepaku. I co, ja zjeżdżam. Także dzisiaj będzie taki krótszy odcinek, bo za dużo nie nagrywałem. Prasa odmuchana elegancka. Także tyle będzie mniej następnego razu przed prasowaniem. Jedynie przesmarować, sznurka dołożyć i będzie wszystko zrobione. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.